Dlaczego sytuacja z osobą, którą macie w sercu, jest tak trudna? Po pierwsze, została między wami zawarta jakaś umowa i jest to bardzo możliwe małżeństwo bądź też narzeczeństwo. I oczywiście była to obopólna zgoda. Następnie ta osoba, która przysparza wam tych wszystkich negatywnych myśli, zaczęła gdzieś wychodzić i może nawet spotykać się ze, z jakimiś starymi znajomymi, bądź nawet też prowadzić jakiś hulaszczy tryb życia, ponieważ co ona wam mówi? Że czuje się jak w złotej klatce, albo że jest ograniczana bądź ograniczany i wy tutaj również otrzymujecie bądź odkrywacie jakąś tajemnicę. Macie tutaj piękną kartę ze złotym kluczem. Coś odkrywacie, dowiadujecie się jakichś informacji. I mamy kartę lisa. Lis często symbolizuje nie do końca powiedzianą prawdę, a nawet czasami jakieś oszustwo. Dlatego też wy zastanawiacie się tak jakby nad istotą tego wszystkiego, ponieważ krzyż bardzo często mówi o drastycznych cięciach. To może być rozwód, to może być nawet separacja. I również zapytamy, co anioły mówią w tej sprawie. Miłość do samego siebie to jest nic innego jak szacunek i według mnie ta karta jest przeznaczona dla osób, to jest rada dla osób, które może zgadzały się naprawdę na bardzo dużo różnych niekorzystnych rzeczy, ok? I w tym momencie tak jakby dowiedzieliście się czegoś drastycznego, czegoś nieładnego, czegoś, co po prostu spędza wam sen z powiek, ale ta prawda musiała zostać objawiona, ponieważ to, co się dzieje, jest po prostu dla waszego dobra, abyście najnormalniej zaczęli kochać i szanować samych siebie. Pamiętajcie, żyjemy z samymi sobą, <laughs> tak, codziennie i mamy tylko jedno zdrowie, jedną psychikę, no i przede wszystkim jedno życie, prawda? Dlatego życzę Wam wszystkiego najwspanialszego i zapraszam na kolejne odczyty bądź też sesje indywidualne. Pozdrawiam Was, pa pa!